Cześć moi kochani, zapraszam Was dzisiaj na tag. Będzie to tag moje doskonałe niedoskonałości. I to jest tag, który już chyba milion dziewczyn robiła na YouTubie. Chyba jestem ostatnia, która właśnie robi ten tag. I w tym tagu powinno się wymienić trzy rzeczy, które w sobie lubimy, trzy rzeczy, których nie lubimy. I to oczywiście są rzeczy z wyglądu, po prostu zewnętrznego, nie jakieś cechy charakteru. Więc tak, jeżeli chodzi o ten tag, to ja sobie już myślałam wcześniej, wymyślałam sobie, co tam sobie lubię, co nie lubię i muszę Wam powiedzieć, że ja jakimś ewenementem jestem, ponieważ więcej rzeczy jest, które lubię w sobie, niż tych, które nie lubię. Ale wymienię około czterech rzeczy, które w sobie lubię i trzy rzeczy, które w sobie nie lubię. Więc zaczynamy od razu. Pierwszą rzeczą, którą w sobie lubię, są to moje włosy. Ja mam włosy kręcone, mam włosy grube przede wszystkim i jest ich dużo. Wiem, że dużo dziewczyn z Was, jak mówię w jakichś filmikach, że mam dużo włosów, że mam gęste włosy, to się pytacie, tak, które włosy masz gęste, bo nie widać tego. Ja je po prostu tak układam i tak uklepuję, że ich po prostu nie widać tej objętości i nie widać, jakie są gęste, ale uwierzcie mi, ja mam gęste włosy i każda fryzjerka mi właśnie to mówi, że jak na przykład jak nakłada mi farbę, to żeby nałożyć mi farbę na całe włosy, to przynajmniej tą godzinę trzeba. Więc to w sobie lubię, że mam dosyć właśnie fajne włosy, takie podatne. Przede wszystkim podatne są na różne stylizacje. Wszystko mogę z nimi robić, naprawdę układają się momentalnie. One po prostu same z siebie się kręcą i dlatego są podatne na wszystko. Także już nie liczę tego, że są po prostu zniszczone i tak dalej, od farbowania, od prostowania i tak dalej, ale po prostu mam włosy właśnie gęste i grube, kręcone, układające się ładnie właśnie po mamusi. Także to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, którą w sobie lubię, to są moje nogi. Mam nogi długie, jak na swój wzrost, ponieważ ja jestem niska. Mam 1,60 m wzrostu i to jest też jedna zaleta właśnie, którą uwielbiam w sobie. Uwielbiam właśnie drobne, malutkie kobietki. Ja jestem, wiecie, troszeczkę taka postawniejsza, bo przytyłam, ale kiedyś ważyłam około 50, maksymalnie 55 kg. Przy wzroście 1,60 m byłam naprawdę drobniusieńka i kocham to sobie właśnie, że mam niski wzrost. I oprócz tego mam dosyć długie nogi, mam przede wszystkim szczupłe nogi, nie są one krzywe i to w sobie właśnie lubię i lubię je eksponować. Po prostu, no, bardzo lubię w sobie to, że mam właśnie długie i szczupłe, ładnie zbudowane nogi. To jest tak. Kolejna rzecz, aha, no przede wszystkim moje oczy, ponieważ i kolor mi się bardzo podoba. Nie ma filmiku makijażowego, w którym byście mi powiedziały, że mam ładne oczy, że kolor moich tęczówek. W ogóle na początku, właśnie jak zaczęłam nakręcać, to dużo dziewczyn się pytało, czy noszę szkła kontaktowe, ponieważ mam taki kolor oczu niespotykany. Od zawsze, od dziecka mi właśnie wszyscy mówili, że mam bardzo ładny, taki unikalny kolor oczu, ponieważ ja mam całe niebieskie, nie jakoś żółto-niebieskie, szaro-niebieskie, tylko mam niebieskie, błękitne tutaj środki, a naokoło mam jeszcze obramówkę taką granatową i bardzo ładnie to wygląda, szczególnie jak świeci słońce, to te oczy po prostu tak się wybijają. To też po mamie. <laughs> Dużo właśnie cech mam po mojej mamie.
I to są moje oczy. Kolejną rzeczą, którą kocham sobie, to są moje rzęsy. Ponieważ rzęsy też mam długie, są podatne na wywinięcia, tak samo jak moje włosy, po prostu są dosyć gęste, długie, wywijające się. Każdy tusz praktycznie dobrze wygląda. Jedne wyglądają może trochę lepiej, trochę gorzej, ale nie ma tak, żebym jak z jakiegoś tuszu była bardzo niezadowolona. Po prostu no, moje rzęsy są, to mi się właśnie podoba, moje rzęsy mi się podobają we mnie. I kolejną rzeczą, która mi się we mnie podoba, to są moje piersi, ponieważ też nie są za duże, nie są za małe, są ładnie zbudowane, można tak powiedzieć. I też nie narzekam właśnie na swój dekolt, ponieważ nie jest jakiś strasznie duży, bardzo rzucający się w oczy. Są w miarę kształtne. Mam nadzieję, że faceci tego nie słuchają. Więc, no ale co, no kobiecość, tak? Piersi mam dosyć ładne, tak mi się wydaje przynajmniej, i to mi się we mnie podoba. Więc to są na razie te rzeczy, już więcej nie będę na razie wymieniać. Teraz wymieniam niedoskonałości. I tutaj tak, przede wszystkim znowu będą włosy. Ponieważ, tak jak mówiłam, mam kręcone włosy, co po prostu dla mnie nie pasuje. Ja nie lubię siebie w kręconych włosach, nie wyglądam zbyt korzystnie właśnie w takiej fryzurze, więc je ciągle muszę prostować, suszyć suszarką, wiecie, na tych lokówkach i to po prostu niszczy mi te włosy. Fakt, układają się, są podatne na każde fryzury, ale niestety nie podoba mi się to, że są bardzo kręcone i po prostu jak ich nie wysuszę, to uwierzcie mi, jestem baranek. Byście mnie po prostu nie poznały, jakbyście mnie zobaczyły. Także ciągle muszę je prostować i dlatego są dosyć zniszczone. Więc to mi się akurat nie podoba. Kolejną rzeczą, jeżeli chodzi o mój wygląd zewnętrzny, co mi się nie podoba, są moje paznokcie. Ponieważ ja nie wiem, kiedyś nie miałam aż takiego problemu. Ja zawsze miałam problem, że miałam suche paznokcie, bo ja mam ogólnie suchą cerę. I zawsze miałam problem właśnie z tym, że mi się rozdwajały, że mi się kruszyły, ale nie aż tak jak teraz. Teraz mam po prostu masakrę taką, nie jestem w stanie ich zapuścić. Kiedyś jeszcze mogłam normalnie zapuścić te paznokcie. Jeszcze kiedyś, bardzo dawno temu, jak byłam dzieckiem, to je troszeczkę obgryzałam, więc możliwe, że to prawdopodobnie przez to. Miałam ze dwa razy tipsy na sobie, ponieważ, tak jak mówię, nie mogłam ich założyć, zapuścić, więc założyłam sobie tipsy. Niestety tipsy mi, nie wiem, po tygodniu chyba odpadły. Normalnie takie, wiecie, żelowe, akrylowe. Miałam jedne i drugie, więc nie jestem w stanie nosić ani przedłużanych paznokci, ani nie mogę zapuścić swoich paznokci. Ciągle mam porozdwajane, po prostu straszna masakra, bardzo mnie to denerwuje właśnie moje paznokcie. Więc to jest kolejna wada, nie pierwsza wada. Druga wada to niestety mój piękny, wystający brzuch. I to też nie brzuch taki, wiecie, na dole tutaj, tak jak normalnie brzuszek wystaje, tylko ja mam po prostu tutaj oponkę i zawsze jak tyję, to nie tyję tutaj w nogach. Troszeczkę może piersi mi tyją, trochę tutaj w ramionach, ale to naprawdę tak minimalnie.
Wszystko mi idzie po prostu w brzuch. Wszystko wszyściuteńko, nie w pupę, nie w biodra, tylko tutaj właśnie w tą oponkę. Ciężko mi to strasznie zrzucić. Wystarczy naprawdę, że nie wiem, trochę schudnę, załóżmy te, nie wiem, 5 kilo załóżmy schudnę, potem, nie wiem, ze 3 dni znowu zacznę jeść tak jak poprzednio jadłam i znowu mi ta oponka pięknie wraca. Po prostu nienawidzę swojego brzucha, muszę zacząć z tym walczyć, wiem, że jestem w stanie, wiem, że mi się to uda, tylko muszę po prostu się zmobilizować i no, po prostu mam tyle na głowie, że ciężko <laughs> się zabrać za cokolwiek, także muszę właśnie zgubić tą piękną moją oponeczkę. I tak naprawdę to moje te niedoskonałości, które po prostu totalnie mi się nie podobają, na tym się skończyły. Wszystko inne w miarę lubię. Jeszcze mogę powiedzieć tutaj o ramionach. Chociaż też ostatnio mi trochę schudły, tutaj wiecie, te kobiece sprawy właśnie tutaj też tyję w tych miejscach ciała. Natomiast wszystko inne spoko, nie narzekam. Mam dosyć małe usta, ale mi to tak jakoś strasznie nie przeszkadza, nigdy mi nie przeszkadzało. Jak chcę je powiększyć, to po prostu konturówką trochę objadę wyżej i tyle. Nos mam w miarę normalny. Kości policzkowe też jakieś takie w miarę, nic mi tutaj nie przeszkadza, nie mam jakichś takich strasznie rzucających się w oczy mankamentów po prostu na tej twarzy. Także tyle. I jeszcze przede wszystkim też nie lubię swojej suchej skóry, suchej cery, ponieważ mam skłonność do zmarszczek niestety. Ale to normalnie wszystkie dziewczyny właśnie z suchą cerą mają tak. Niestety, to już taka nasza natura. Także to jest wszystko. Na tym poprzestanę. Więcej grzechów nie pamiętam. Za wszystkie bardzo żałuję i postanawiam poprawę. Dobra, dziękuję Wam za oglądanie serdecznie. Zapraszam oczywiście na mój drugi kanał. Bardzo serdecznie Was właśnie zapraszam. Jeżeli nie widziałyście jeszcze mojego drugiego kanału, to będziecie miał link na dole. A więc kochani moi, serdecznie Was pozdrawiam i dziękuję Wam za oglądanie. Czekajcie na kolejne moje filmy. Pozdrawiam Was, papa. Dzisiaj Was 3 razy pozdrawiałam.